What happened to Irving? Ah. Well, he can't have gone too far.
Josh.
Thanks.
Right. Thank me later. We got company.
I'm on it.
We got you covered.
A ja was wszystkich, moi mili, witam bardzo serdecznie z tej strony. Witam was oczywiście Caldern. Jak widzicie w grze Resident Evil pięć, chciałem powiedzieć już cztery, nie wiem dlaczego. Przed nami spore wyzwanie. Na początek trzeba uciec przed łodziami. No i osłaniać z przodu. Dobra, z tyłu już nie powinni nas męczyć. Dokładnie tak. Ważne, żeby zająć się teraz... Wow. Ważne, żeby zająć się tym, co
Damn it, the gate's closed.
przed nami.
See what you two can do to get it open.
Take it.
Okay.
Dobra, musimy otworzyć gródź, która jest zamknięta. Nie powinno to stanowić większego wyzwania. Przed nami będzie jeszcze jedna gródź do otworzenia, która będzie znacznie trudniejsza.
Thanks.
Troszkę amunicji dla Szewy. Jej się na pewno przyda. Niech strzela z tego, z tej M P pięć, którą ma. Ja się zadowolę na razie cały czas pistoletem. No i w razie czego mam jeszcze nasz rewolwer.
No i pierwsza gruć jest dosyć prosta do otworzenia, ponieważ wymagane jest pociągnięcie tylko za jedną dźwignię. Dobra, chyba wszyscy, tak mi się wydaje.
Thanks, partner.
Wracamy szybko do Josha. Mm. I tak jak mówiłem, za chwilkę będzie jeszcze jedna znacznie trudniejsza gruć. Level jest dosyć krótki ogólnie rzecz ujmując. Um,
All right, let's go.
tyle, że walka z bossem chwilkę nam zajmie, ponieważ tu spotkamy pierwszego poważniejszego bossa na naszej drodze.
Get down! Another pipe! Get down!
Schylamy się, to jest ważne, żeby nie dostać po głowie. Wow, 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 wow.
You need to be careful.
Okej, Szewa nas wyleczyła.
Another gate. Okay, you two know what to do.
To jest ta trudniejsza śluza. Pominąłem emblemat przy tamtej śluzie. E, no nic, e, szkoda. E, wypadło mi z głowy całkowicie to, że
You grab it.
Okay.
tam znajdujemy emblemat. Nie szkodzi. Nie jest jakoś e, super wymagany. Oho. No właśnie, uważamy na gościa, który pruje do nas z minigana. Musimy się nimi zająć. A niestety jest ich tam dwóch. A my sobie z niego teraz skorzystamy, bo czemu i nie.
Tu jest szafeczka, w niej na pewno wiedziałem. Kamień szlachetny. Tu są dwie dźwignie już, więc będziemy musieli Szewie kazać pociągnąć za jedną. Sami będziemy musieli pójść do drugiej.
Come on!
Okay.
You grab it.
Okay.
No ale nim to nastąpi, ponieważ tu jest właśnie pierwsza, po drugiej stronie jest druga. Skoczę szybko po mm, lepszego shotguna dla Szewy. Aha, a ci skąd? Niestety droga do niego jest dosyć długa, mm, ale jakoś sobie poradzimy. Najważniejsze wrócić na tą stronę i musimy zeskoczyć tu. Już widać, jest w tej chatce. O, może nie, nie do końca. Przy chatce jest lepszy shotgun. Możemy go wziąć. Weźmiemy. Chociaż już jednego mam w ekwipunku, znaczy w skrzynce przechowania. Możemy sobie troszkę z niego postrzelać, żeby było troszkę urozmaicenia, jeśli chodzi o strzelanie z broni. Amunicja do Magnum.
Take it.
Roger.
Sobie zabiorę, bo czemu i nie? Coś było. Kamień szlachetny, bardzo dobrze. Chyba damy radę, radę tędy wrócić. Dobra, nie widać kolejnych matołów.
Sheva.
Roger. Get the lever over there!
Więc Szewie każemy tą właśnie, a sami idziemy do tej. To już jest ostatni level, na szczęście związany z mokradłami. Ja za mokradłami może nie specjalnie przepadam, ale są levele, których nie lubię znacznie bardziej. Oho.
Take this. Reload!
Dobra, nie zabijamy wszystkich, po prostu płyniemy dalej.
Okay, now let's go get this Irving. Oh, shit!
They're gonna sink us!
We've got to do something.
We gotta get aboard that ship.
Hold on. Get ready.
What are you going to do about them?
You're just one of Excella's playthings. It was your master who was supposed to take care of this.
One more time. What are you going to do about them?
It's not my fault the B S A A is here. All right. All right. I'll handle it.
Use it.
This. Won't you two just die already? You're making me look bad. Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore.
Don't do it!
<laughs> I'm far beyond anything you could ever hope to become. <laughs> Ah, shit.
I just had an extreme makeover!
No dobra.
Status report!
Irving troszkę nam zmutował.
Just get out of here, Josh. It's too dangerous.
We'll try to stop it.
Understood. Just try not to get yourself killed.
Jakoś będziemy musieli dać sobie radę. Z minigunów byłoby chyba lepiej strzelać, powiem wam szczerze, więc przejdę właśnie do minigunów. Szybsze i bezpieczniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje.
Something that undergoes such a rapid transformation must have a weakness.
Musimy strzelać w słabe punkty, które widać niby stąd, ale są dosyć poważnie pochowane.
Reload!
Teraz z tyłu, tak jest. Dziwne, że Sheva nie korzysta z...
Sheva.
Roger.
Aha, trzeba jej wydać polecenie. I akurat oberwała. Okej, to nie było zbyt miłe z mojej strony. Musimy się przed tymi mackami troszkę obronić. Uff, prawie. Coś sprawdzę. Uff, ale oberwałem. To nie było zbyt mądre i ten quick time mnie również zaskoczył. Po prostu chciałem sprawdzić, jak będzie mi szło, gdy będę walił z właśnie rewolweru. On jest bardzo potężny.
There's a little weasel!
Dobra. Dostał raz i się schował. Gnojek. Wow, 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 wow. Trzeba, podlecz mnie.
We'll be right
Sheva.
Okay.
Uff. Sporo tych uników.
Tell me what you're planning to do.
Damn, Excella! I guess I wasn't worth the good stuff. Ah!
Excella?
Where is this facility? Answer me. What is the Ouroboros Project?
B S A A! Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it.
What's changing? What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it?
No one can stop it. Ouroboros is about to change everything we've ever come to know.
Chris!
Uh, Chris? See, you're Chris.
What's so funny? How do you know about me?
All your answers await ahead, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Ah! <laughs> Dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed!
We're wasting time here.
Chris!
Poor bastard.
Now what?
We keep going.